Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy wtorek, 11 dzień czerwca, godzina 12 wybiła, więc zaczynamy nasze spotkanie. Dajcie znać tradycyjnie na czacie, czy widać, czy dobrze mnie słychać. Pamiętajcie proszę, że materiał na temat gotowca Fibonacciego będą wysyłane w tym tygodniu, mniej więcej środa, czwartek, więc można powiedzieć, że druga połowa tego tygodnia. Chciałbym, żebyście na weekend już to wszystko mieli. Pod koniec czerwca sobie wszystko przećwiczymy i będziecie mieli całe wakacje na obeznanie się z tym, ze wskaźnikami, wdrożenie materiału oczywiście, no i też przerobienie i zrozumienie wszystkiego. Także taki jest plan działania. W tym tygodniu pod koniec oczywiście live trading, przypominam, od 9 się słyszymy w piątek, pewnie rozegramy sesję europejską, amerykańską. Tutaj macie link do platformy, bo widzę, część osób zapytała, gdzie będą wysyłane narzędzia, gdzie należy zainstalować na platformę MT4, a MT4 można z tego linka na czacie sobie pobrać, żeby było wszystko gotowe. Ja Wam wysyłam materiał, wyinstalujecie i komplet otrzymujecie ode mnie. Dobrze, słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o wprowadzenie do tematu, bo wiem, że dużo osób już czeka na gotowca. Ja mam to wszystko skompletowane. Wczoraj jeszcze wszystko przetestowaliśmy sobie, żeby mieć pewność, że to, co Wam wyślemy, działa i działa, więc jest to już gotowe, także będę niedługo Wam wszystko na maila wysyłał. Pamiętajcie proszę, że to, co mówię, pokazuję, ma charakter edukacyjny tylko i wyłącznie. Nie są to porady, nie są też to żadne rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Słuchajcie, zaczynamy od walut, dlatego że pojawiło się kilka komentarzy, chciałem Wam pokazać dokładnie na przykładzie, tak, w momencie jak gram te setupy, na czym polega generalnie technika FIBO. Tak powiedzmy w jednym zdaniu, jak miałbym odpowiedzieć, polega na tym, że rynek bardzo często reaguje na poziomie i tutaj słowo klucz, jeżeli chodzi o trading, to nie jest przewidywanie przyszłości, przewidywanie trendów, określanie. Wiadomo, można to robić, ale nie jest to takie łatwe. Natomiast bardziej chodzi o słowo reakcja, tak? Czyli co się może wydarzyć, jaki setup, jaki scenariusz na danym poziomie Fibonacciego i ta reakcja często na jednej, na dwóch, na trzech świecach, wiadomo, im mniejszy interwał, tym szybciej to się dzieje. Natomiast musimy się nauczyć troszeczkę zmienić nasze nawyki myślenia, tak? Jeżeli na przykład byliśmy Źle prowadzeni, że chodzi w tradingu o przewidywanie. Nie, absolutnie nie chodzi o żadne przewidywanie. No i mamy idealny przykład, tak jak dzisiaj na dolarze do złotego. Zobaczcie, mamy dojście do 161, mamy reakcję, proszę zobaczyć, na dwóch świecach, dojście do 127,2, to, czyli to, co często pokazuję, o czym wspominam, że rynek bardzo często porusza się pomiędzy mierzeniami zewnętrznymi i dokładnie też tak było. Dojście do 161, rynek kontruje, delikatnie spada 127, odbija od 127 i idzie wyżej, tak? I proszę zobaczyć, że w tym momencie ktoś mógłby powiedzieć, no Fibo nie działa, bo rynek już wybił 161,8, natomiast idąc tym tokiem myślenia z początku dzisiejszego spotkania, czy te reakcje, chodzi o to, że ten 161,8 może przestać obowiązywać. Dlaczego? Dlatego, że pamiętajmy, że mamy mierzenia wewnętrzne, zewnętrzne, mamy pofy, poki. W tym momencie, co należałoby ująć jakby w całym tym setupie, biorąc pod uwagę cały ten szeroki scenariusz, to mierzenie to szerokie, tak? Czyli właśnie 61. No jak pomierzymy, to proszę zobaczyć, że to 61 w tym momencie już zaczyna działać, bo rynek oczywiście doszedł, delikatnie cieniem nabił, ale mamy tego świadomość, tak? Natomiast gdzie było zamknięcie świecy? To nam zazwyczaj definiuje, czy dany poziom Fibonacciego jest widziany przez rynek, czy nie, czy duzi gracze się tym poziomem interesują, czy będą setup rozgrywać, czy nie. W tym momencie, zobaczcie, duża szansa jest na to, że faktycznie to 61 z tego mierzenia szerokiego na dolarze do złotego będzie dzisiaj poziomem istotnym, prawda? Czyli mówiąc wprost, zadziałał poziom I1, powodując reakcję, i ten kolejny również jest aktualny, dobrze to technicznie wygląda. Dajcie znać, czy jakby rozumiecie temat, bo w tradingu chodzi, tak jak mówię, przede wszystkim o sprawdzanie setupów, scenariuszy i umiejętność takiego elastycznego przechodzenia z jednego w drugie. Ja wiem, że to niekiedy wydaje się bardzo trudne w zrozumieniu, tak? Bo mamy powiedzmy jeden dzień sesyjny, a ja zmieniam kierunek dwa razy albo trzy razy, tak? No w tradingu o to chodzi. Zasada gramy to, co widzimy, a nie to, co nam się wydaje, albo co gorsza myślenie życzeniowe, tak? Bo wiemy doskonale, że to są błędy. To taki krótki komentarz odnośnie no, takiego oczywiście prostego, tak, tematu, jeżeli chodzi o jakby interpretację, czytanie Fibo. Słuchajcie, zaczniemy od krypto, bo widzę, jest dużo komentarzy, więc zobaczmy. No, na Bitcoinie sytuacja ta sama. Jeżeli jakby podejście mam cały czas to samo, czy na Bitcoinie, czy na walutach, proszę zobaczyć, że tutaj mamy poziomy Fibo przed nami, tak? No i nie chodzi o to, żeby przewidywać, że cena tutaj dojdzie do 38, ja zamykam oczy, kupuję i ma się cena odbić. No nie, dodajesz kolejne mierzenia, sprawdzasz, czy w ogóle ten poziom ma sens, czy nie, czy są poziomy Dina Polego, no nie ma, więc setup już widzimy, że jest słaby, ale nie jest zły, bo tak naprawdę rzucają się w oczy dwa mierzenia, dwa tak zwane klastry Fibo, czyli mamy 50, mamy 61. Proszę zobaczyć, no i znowu się pojawia pytanie, Łukasz, który poziom wybrać? No jeżeli masz dwa tak wyznaczone setupy i oba są poprawne z technicznego punktu widzenia, no to każdy trader profesjonalny wie, że ma wziąć pod uwagę dwa scenariusze, tak? Nikt nie przewiduje, czy pierwszy, czy ten dolny, górny, a może tylko ten jeden, a może tylko ten wyżej. Nie, może cena bardzo często, zresztą tak się dzieje, że reaguje na ten pierwszy, zobaczcie, powoduje reakcję i potem mamy zejście do do 61, tak? Wypełniając tak naprawdę jeden i drugi, reagując na poziomy FIBO na pierwszym i na drugim poziomie. Słuchajcie, zamknę balkon, bo nie wiem, co tam się dzieje na zewnątrz, ale chyba jakiś remont sąsiedzi mają. Okej. Nie wiem, czy to słyszeliście, czy nie, ale sprzęty mamy dobre, więc możliwe, że mikrofon też zbierał te odgłosy. Więc tutaj podsumowując, Bitcoin 65 900 i 61,8, 64 400. ETH oczywiście będzie, Ethereum, Litecoin, zobaczmy, co się dzieje. Na altach uważam, że są bardzo ciekawe okazje do tego, żeby dalej akumulować. Oczywiście strategii nie zmieniamy, tak? Mówimy o akumulacji na poziomach FIBO, na geometriach i taka pierwsza geometria już na Ethereum się zaczyna pomału wypełniać. Mowa o 1 do 1, to jest z tej korekty claytonowskiej, 3400. Bardzo ciekawe wsparcie. Tutaj jeszcze na 4-godzinówce mierzenie zewnętrzne, więc zobaczcie, że jedno mierzenie to jest zazwyczaj za mało, tak? Ja też poszukuję jakichś dodatkowych przewag, czy tak zwanych klastrów, więc te dwa mierzenia to jest jakby absolutne minimum lub powiedzmy jakiś motyw typu korekta w korekcie, czy zewnętrzne. Tutaj na pewno bym pomierzył od tego dołka do szczytu. Mamy 161, troszeczkę wyżej, a to jest mierzenie lokalne, więc nawet go nie biorę pod uwagę. Natomiast to mierzenie już na pewno, bo to jest typowa korekta claytonowska, czyli cała fala, zobaczcie, w ostatnim impulsie wzrostowym od tego dołka, tego szpikulca z 23 maja do samego szczytu 27 mierzymy. No i co widzimy? No i znowu ta sama jakby interpretacja. Mam jeden poziom tutaj bardzo mocny, więc wiadomo, że go biorę pod uwagę, no ale mamy tak zwaną podpórkę, czyli poziom alternatywny, równie mocny, bo 161, więc wiadomo, że też setup troszkę niżej jest technicznie poprawny, prawda? I znowu ta sama interpretacja, może być reakcja odbicia tutaj i odbicia tutaj. Mnie interesują dwa poziomy, ten 161, wiadomo, statystycznie bardzo mocny poziom, 1 do 1, no to wiadomo, piękna geometria, równość fal, każde setupy kojarzy, prawda? Podsumowując, dwa mocne wsparcia techniczne na Ethereum, 3400, 3242. Zobaczmy Litecoina, jak jesteśmy przy krypto. Zobaczmy, co tam, o, na Litecoinie widzę jakieś mocne zrzucenie było. No ale chyba FIBO trzyma, chyba FIBO trzyma, zobaczcie, co tu się dzieje. 61 na jakiś układ harmoniczny podpowiadacie na czacie. Tak, coś mamy. Czy będzie euro? Zrobimy, pewnie, że tak. Zobaczmy z X-em na dole, A, B, C. No układy harmoniczne bardzo ładnie działają też na krypto. Swoją drogą pięknie zadziałał na Litecoinie, czyli przetestowali ten dołek z 1 maja. Mamy punkt D786, 75 w ogóle poziom dosyć ciekawy, no i fajny układ harmoniczny, więc jakby nie było w kontekście tej akumulacji dalszej cały czas, nie tylko Bitcoin, ale altcoiny, zobaczcie, Ethereum i Litecoin, to wszystko się układa, to są układy cały czas, przypominam, pro-wzrostowe. Lecimy dalej, euro PLN, no bo był dolar, zobaczmy euro. Też wychodzimy wyżej, zobaczmy, czy wybiliśmy tę geometrię. Tutaj cały czas 1 do 1 trzyma te szerokie układy geometryczne. Zobaczmy, tu było podbicie, tu było, no nie wybiliśmy jeszcze, nawet brakuje. Jakby górne ograniczenie, ten opór znajduje się dokładnie tutaj, górna banda 4,35 60. Zobaczmy jeszcze mierzenie od tego szczytu, bo to się rzuca na pewno w oczy. To 61, właśnie walczymy. Zobaczcie. O właśnie, to jest ta reakcja, o której bardzo często mówię i polecam się tego <laughs> nauczyć. Zobaczcie, mierzenie było z D1, tak? Natomiast bardzo często reakcję odczytujemy na niższych interwałach, więc się przełączyłem z D1 na H1. No i teraz zobaczcie, czy była reakcja na Fibo, czy nie. 61, no odczytujemy, świeczka podbijająca, zamykająca się na poziomie, kolejna świeczka daje reakcję. Zwróćcie proszę uwagę na precyzję. Widzimy to? 61, jeszcze raz Wam pokażę. Zmierzenia D1, natomiast reakcja, o właśnie, tak? Od tego szczytu, czyli początek mierzenia to był szczyt z 17 stycznia, oczywiście do dołka, tak, na zasadzie od szczytu do dołka, no i 61 i piękna reakcja dzisiaj, więc ten poziom i ten szeroki 1 do 1 technicznie bardzo ważne opory. No w tym momencie proszę zobaczyć, no Fibo działa, tak, Fibo pięknie trzyma euro złotego, po prostu tutaj się przykleiliśmy, no niemalże od linijki, tak, z aptekarską precyzją. Dobra, lecimy dalej, zobaczmy waluty. Dzisiaj piękne motywy europejskie weszły na etku, na funcie, więc te setupy polecam się naprawdę nauczyć. W mojej ocenie tutaj jeszcze troszeczkę miejsca na spadki mamy. Co prawda ten wolumen i tu jest właśnie taki moment, gdzie moja strategia zakłada wyszukiwanie naprawdę wielce prawdopodobnych okazji. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli mam pełną zgodność, czyli Fibonacci fal wolumen, nie tylko jedną z trzech, dwie z trzech, tylko wszystkie te trzy elementy, to zaczynam się rynkiem interesować na zasadzie naprawdę szukania okazji z dużym potencjałem, tak? No i teraz o co chodzi z tym potencjałem, jak tego typu okazja może wyglądać. Na przykładzie euro-dolara. Proszę zobaczyć, od dołka do szczytu mierzymy, tak, 61,8 przed nami, więc już widzę punkt zaczepienia, że poziom, no wiadomo, 61 na walutach, czy w ogóle na złocie, to jest poziom obowiązkowy. Dokładamy, tak jak powiedziałem na początku dzisiejszego spotkania, mierzenia zazwyczaj dwa, pofy i poki, tak, no to jedno już mamy, dokładamy zewnętrzne, mierzymy, no i proszę zobaczyć, co tutaj się pojawia, ano znajome poziomy, tak, 61 i 161, ja zaznaczę to kolorem zielonym, bo te techniczne wsparcia oczywiście na etku będą istotne. Bardzo ładny dołek, 1, 2, 1, 0, 7, 19, 1, 0, 7, 11. Proszę zobaczyć, jeżeli by się wolumen utrzymał, czyli mamy Fibo fale wolumen w pełnej zgodności, tak, spadek na malejącym wolumenie, to znaczy, że jest to prawdopodobnie końcówka ruchu, tak. W tym momencie warto byłoby dodać jeszcze mierzenie zewnętrzne. Sprawdźmy, czy z tego Claytona coś tam wyciśniemy. Proszę zobaczyć, do czego ta fala od dołka z 30 maja nam służy, tak, bo pomierzyłem ją w całości od dołka do szczytu. Dokładamy 161. No i proszę zobaczyć, jak to się układa, tak? 61 i 161 razy 2 zewnętrzne mierzenia. Piękne dołki na etku przed nami i to jest mój pomysł na dzisiaj, ewentualnie na jutro, na sesję amerykańską. GBP USD, zobaczmy, co się dzieje na kablu.
Na kablu mamy podbicie, uważam, że też korekcyjne i ten, no, zresztą jak widzimy takie setupy, to aż się prosi, prawda, żeby wyznaczyć to i pomierzyć eliotowsko i dodać precyzję FIBO, tak, czyli wychodzimy znowu z założenia jednego, tak, że mamy fala FIBO, od tego polecam zawsze naukę, czyli mierzenia widocznych fal, tak, które się rzucają pierwsze od razu, na pierwszy rzut oka. Mamy wewnętrzne, mamy zewnętrzne, sprawdzamy potwierdzenie, ja widzę, że one już są. Proszę zobaczyć, tu jest jeden, tu jest kolejny, za chwilkę będę tłumaczył, tylko najpierw chcę Wam pokazać te poziomy. Tu jest i tu jest. Dlaczego biorę pod uwagę dwa? Ano, z dwóch powodów. Zwróćcie uwagę, poziomy są troszeczkę od siebie oddalone. Doskonale widać, 61, 161, 1,27, 57, 1,27, 63. No i sprawdzamy, czy mamy punkt odniesienia, tak zwane potwierdzenie, czy ZZB, czy jakiś wcześniejszy dołek, który może być punktem odniesienia. No i mamy, bo zaczynamy od tego szczytu z 31 maja, potem mamy dołek z 5 czerwca, mamy dołek z 6 czerwca i zobaczcie, wszystko jest niemalże idealnie na poziomach. Czy taki setup jest poprawny z technicznego punktu widzenia? Tak. Tak, i to też jest według mnie okazja. Wspomniałem o tym, że ruch się układa trójfalowo. To zawsze nam pomaga, bo jeżeli widzimy takiego zygzaka i on prawdopodobnie może się gdzieś tutaj na poziomach FIBO zakończyć, to ja to traktuję jako okazję, tak? Czyli i na eurodolarze, i na funcie te okazje gdzieś tam się pojawiają. Lecimy dalej. Szybki rzut oka na złoto, na ropę. Na złocie uważam, że też to podbicie zaczyna się, tutaj muszę zaakcentować dosyć wyraźnie, tak, żeby nie było, że przewiduję, zaczyna się fala budować, jeszcze nie wiem, czy się wybuduje, tak, zbuduje. Natomiast chodzi o to, że ten setup zaczyna mi się podobać z dwóch powodów. Po pierwsze, prawdopodobnie idzie zygzak, tak, fala CD, ta końcowa, kończąca układ korekcyjny. No i mamy jej prawdopodobne zakończenie precyzyjnie na FIBO, czyli mamy FS100, równość fal, no i mamy 161 mierzenia BC. Bardzo ciekawy poziom, mocny opór 2, 3, 2, 3, łatwy do zapamiętania, więc na to czekam. Szybki rzut oka na ropę wti, co tutaj się dzieje? No, ropa, te wolumeny popytowe się rzucają w oczy. Uważam, że cały czas tutaj te małe one-to-one będą, proszę zobaczyć, będą trzymały ropę. Do momentu, ja tutaj jeszcze mam oczywiście pomierzonego POFA na ostatniej fali, bo 50 lubi, pamiętajmy, wewnętrzne mierzenia i faktycznie to wsparcie jest, prawda? Natomiast tutaj ten one-to-one gdzieś na razie ten impuls wzrostowy na ropie prowadzi. Tutaj mamy wsparcie na poziomach FIBO 76,80, 76,46. Na to czekamy. No dobra, przechodzimy dalej do DAX-a. Zobaczmy, co się dzieje na niemieckim DAX-ie. Spadamy, ja mówiłem o tym, że jeszcze jedna kontra w dół, pamiętacie, prawda? Więc tutaj to wszystko no, idzie zgodnie z planem, co tu dużo mówić, tak? Jeżeli mamy dołek do złapania, no to oczywiście on jest no, do złapania, tak? Po prostu tak trzeba myśleć, jeżeli widzisz okazję, to spróbuj ją no, po prostu wykorzystać. No ja tutaj mam taki pomysł na złapanie tego dołka na DAX-ie. To są te rejony 18 280, czyli mamy 161, mamy 127, mamy już jakiś pomału taki popyt się pojawia 10, 11 czerwca, więc widzę, że ten dołek faktycznie na poziomach FIBO się znajduje. No i na zakończenie jeszcze Nasdaqa. Co tutaj mamy? No na Nasdaqu tutaj widzę, mamy 1 do 1, ale to też może być motyw korekty w korekcie. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle miałoby sens, chociaż widzę, że tutaj ta korekta wcześniejsza, ona jest po prostu większa. A, no okej, już wszystko wiadomo, czyli mamy dwa dosyć ważne wsparcia, dwa poziomy. Proszę zobaczyć, że mamy 1 do 1, korekta prosta i mamy wydłużenie Fibonacciego właśnie ten one to one z dolną podstawą tego prostokąta. Mocne wsparcie na Nasdaqu 18 950, 18 840, co z nad gazem, gaz ziemny, zobaczmy, no gaz ziemny też piękną okazję rysuje, ja go złapałem ostatnio no 3 na 3 razy, powiem Wam, i takiej skuteczności nie miałem dawno na gazie, bo brałem go w jedną, w drugą wczoraj, zresztą wiem, że też korzystaliście, bo mówiłem o tym, one to one, o, proszę zobaczyć, pięknie, no idealnie w punkt wypełnił. No i teraz będę chciał go złapać troszeczkę wyżej, jakby idąc dalej tym tokiem myślenia i cały czas wykorzystując FIBO, a poziomy są troszeczkę wyżej. Już mówię, jaki mam pomysł na gaz ziemny i co będę chciał u siebie rozegrać. 786 to jest mój najbliższy pomysł. Proszę zobaczyć, że przypomina cała sytuacja techniczna, tak jakby układ wewnętrzny, układ harmoniczny, czyli mierzymy całość, tutaj blisko 61 fala BC i punkt D oczywiście najważniejszy wyżej 3,18, 3,18. Tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zainstalować sobie platformę, bo będę wysyłał w tym tygodniu komplet materiałów i wskaźniki, więc proszę mieć wszystko przygotowane, żeby warsztat pracy był gotowy. Tyle na dzisiaj. Łapka w górę na zakończenie. Słyszymy się oczywiście dzisiaj w ramach Uniwersytetu o godzinie 17. Ja prowadzę spotkanie, a w piątek całodniowy live trading od godziny 9. Także jesteśmy w kontakcie. Miłego dnia Wam życzę, powodzenia. No i co, do usłyszenia na kolejnym live'ie. Cześć.